Takie występy w tym roku to wyjątek. Z okazji zakończenia nauki w Polskiej Szkole Sobotnio-Niedzielnej im. generała Maczka w Szczercu wspólnie świętowali uczniowie, nauczyciele i rodzice. Ze względu na pandemię w tym roku prawie nie było takich spotkań. Nauka odbywała się przede wszystkim zdalnie.
W jakim kraju? Polskiej ziemi. Czym ta ziemia? Moją ojczyzną. Czym zdobyta? Krwią i blizną.
Cieszę, że dzisiaj mamy taki piękny dzień, jest dobra pogoda i fajny występ był naprawdę. Mało czasu gotowaliśmy się, bo była ta kwarantanna.
W Zoomie było bardzo po innemu, bo temu, że wszyscy nie widzimy się jakby na żywo, a w klasie my wszyscy widzimy się, możemy się pośmiać razem, coś zrobić.
W tym roku dyplomy otrzymało 47 uczniów. Polska szkoła jest nie tylko placówką oświatową, ale także ośrodkiem rozwoju kultury polskiej dla tej podlwowskiej miejscowości, w której mieszka prawie 200 Polaków.
Przychodzą do nas dzieci nie tylko ze Szczerca, a również i z okolic. Sama szkoła to nie jest duże jakieś pomieszczenie, jest tylko dwie malutkie salki, jedna większa to uczą się dorośli, a druga to bardziej taka dla zabaw. Tutaj mamy zajęcia języka polskiego z tymi najmłodszymi dzieciakami.
Ten występ był wyjątkowy, bo dla uczniów było to pożegnanie z nauczycielką skierowaną do pracy w szkole przez ORPEG. Pani Ewelina spędziła na Ukrainie 2 lata. Uczyła dzieci języka polskiego, rozwijała kulturę, założyła też kółko teatralne.
Jesteśmy chwilkę po zakończeniu roku szkolnego, więc niesamowicie wzruszona. Będzie mi brakowało i będę tęsknić głównie za moimi uczniami właśnie. Ale mam ogromną satysfakcję i czuję też ogromną wdzięczność za te 2 lata.
Że była Pani naszym przewodnikiem. Pomagała odkrywać nasze mocne strony, cieszyła się z sukcesów, a w trudnych chwilach zawsze nas wspierała.
Ona przeprowadziła z dziećmi ogromną pracę, stworzyła kółko teatralne, z jakiego jesteśmy bardzo dumni. No i właśnie dzisiaj, tak, na zakończenie roku szkolnego musimy się żegnać z panią Eweliną, już wyjeżdża od nas. No i właśnie bardzo nam zależy, żeby w następnym roku szkolnym też była nauczycielka z Orpego.
Bardzo czekamy na pozytywną odpowiedź i mamy nadzieję, że ktoś do nas przyjedzie.
Dla wszystkich szkół w obwodzie lwowskim to był trudny rok. W pandemii kilka razy zmieniały się zasady kwarantanny i placówki musiały przystosowywać się do obowiązujących obostrzeń.
В цьому році і учні, і вчителі, і батьки були більше готові до навчання в умовах то очного, то віддаленого режиму.
W tym roku uczniowie, nauczyciele i rodzice byli przygotowani do nauczania hybrydowego, czyli lekcji zdalnych przez internet i częściowo stacjonarnych w szkołach. Bardzo dobrze, że kończymy ten rok nie w zakresie zdalnego nauczania, a przynajmniej uczniowie w klasach mogą się spotkać, podziękować sobie i nauczycielom.
І справа в тому, що і вчителі були краще підготовлені, тому що вони минулого року проходили курси, були відповідні кошти виділені з обласного.
Zakończenie roku szkolnego w każdej placówce będzie wyglądało inaczej. Niektóre polskie szkoły jeszcze pracują i zakończą nauczanie dopiero w połowie czerwca.